Właśnie wróciłem z zakupów i nagram Wam kolejny film, z jakie produkty kupiłem w sklepie. PRODUKTY spożywcze przede wszystkim. Nie są też to wiadomo wszystkie produkty, które kupiłem, no ale co trzeba było kupić, to się kupiło przede wszystkim. Są to produkty też, które opierają się, na których opiera się moja dieta. Także zapraszam Was do oglądania i łapcie wartość z tego filmu. Witam Cię, siemanko. Z tej strony Damian, zajmuję się promowaniem zdrowego stylu życia i też na takim jakby odżywianiu się opieram pod kątem zdrowotnym, ale bez żadnych tam szaleństw. Mam dwie torby z zakupów i Wam pokażę, co ja dzisiaj kupiłem. Zielony ogórek. Żonka tam na coś potrzebowała, ale zielonego ogórka można sobie dawać na przykład do śniadań. Żółty ser starty, też odtłuszczony trzydzieści procent, tłuszczu mniej. Oczywiście to już są dwa moje wartościowe produkty. Twaróg dwieście pięćdziesiąt gram razy dwa, pół kilo idzie do sałatki proteinowej, której, jak już nieraz podkreślałem, jest przepis na YouTubie. Cynamon do wafli na słodko. Wafle na słodko jak robię, też jest film na YouTubie. Tu są takie malutkie kiełbaski. Te są kupione przeze mnie wyjątkowo, bo jutro mamy w planie grilla, także kupiłem. Sam nie wiem, czy będę jadł, ale żonka chciała, żonka na pewno zje. I tutaj piersi z kurczaka, raczej te mniejsze części, te mniejsze fileciki, nie? To sobie przyprawię i w głównej mierze to będzie mój, yy, moje mięsko na grillu. I też do tego sałatka jakaś na pewno. Nie wiem, czy sałatka proteinowa, być może zrobię proteinową. Yy, słodka papryka, to też żonka potrzebowała. Ale też można używać mleko półtora procent, nektarynki i banany. Z owoców to chyba dzisiaj tyle. Z owoców to chyba dzisiaj tyle, bo reszta jest. Reszta jest. Mogłem jeszcze pomarańcze kupić, ale nie. O, i tu mam jeszcze takiego konkretnego, konkretną pierś z indyka. Ją też sobie pokroję w plastereczki i też sobie ją przyprawię, także będzie... Resztę zamrożę, nie? Nie wszystko, bo tu jest kilogram, także kilogramu się nie zje. Ale <clears throat> przyprawię sobie ją i I będę, będzie pierś z kurczaka, pierś z indyka na grillu. I właśnie tu Wam chcę uświadomić, że warto kupywać takie surowe mięso, bez żadnych dodatków, nie gotowce na grilla, bo tam jest właśnie już, może być zawarta jakaś chemia, jakieś dodatki niepotrzebne, nawet cukier może być sypany, a po co mamy jeść cukier? My tu mamy jeść zdrowy produkt, pełnowartościowy. Bierzesz to sobie, ja wystarczy sypię dwoma przyprawami, przyprawa do kurczaka i, i pomidorki w ziołach, wymieszam i tyle. Mogę jeszcze pieprzem popieprzyć i to tyle. Miks sałat, no właśnie ten taki miks używam też do tej sałatki proteinowej. Nie kupywałem szpinaku, bo szpinak już jest w lodówce. To jest, czekajcie, bo to jest dill, tu pisze, ale to jest, no, koper, o, koper po polsku. Chrupki, dwie paczki tylko takich chrupków. One są odtłuszczone, one mają trzydzieści, trzynaście gram tłuszczu, sześćdziesiąt trzy gramy węglowodanów, w tym pięć przecinek osiem grama cukru i trzynaście gram białka na sto gram. Paczka ma osiemdziesiąt pięć gram. Nie wiem, gdzie są te makroskładniki, nie wiem, czy to będzie w ogóle widać. No ale dwie paczuszki na tydzień, dwa wystarczy. Krewetki, to też na grilla żonka chciała, to kupiłem, też zjem oczywiście. Krewetki uwielbiam, krewetki są ok. Trzy kefirki. To już oczywiście kefir to jest podstawowy produkt z mojej diety. Ja albo piję kefiry same, albo robię sobie drinki kefirowe z, z tym szejki, mogę powiedzieć, nie? Ale ja tak mówię żartobliwie drinki, nie, bo ja alkoholu nie piję, to robię sobie drinki z kefiru, z tym, z siemią lnianym zmielonym i z borówkami. Dwie papryki. Paprykę też dodaję do sałatki proteinowej. Czerwony burak. Codziennie czerwony burak do sałatki proteinowej jako produkt, jako produkt, jako do, dodatek do posiłku właśnie w pracy, jeżeli jem. Kalafior. Kalafior to jem jako przekąskę na surowo, ale żonka też tam chyba do sałatki potrzebowała. No i kurczak, można powiedzieć taki lepszy, z większą zawartością. Tu jest, no to jest taki kurczak kukurydziany, już go też pokazywałem na wcześniejszych filmach. I to tyle. Jak taki film Wam się podoba, to dajcie znać w komentarzu. Będę robił częściej takich filmów, bo nie zawsze, yy, przeważnie te produkty się powtarzają, ale też mogą być inne produkty. No i co? Udostępnijcie ten film, zostawcie jakąś informację w komentarzu, wyraźcie swoją opinię. Zapraszam Was do oglądania kolejnych filmów i mam nadzieję, że W przyszłości będziecie obecni na, na moim live'ie, czy to z luźnej pogadanki, czy to z treningu siłowego. Pamiętajcie, żeby zadbać o zdrowy styl życia, to trzeba być aktywnym fizycznie, mieć rozsądną dietę, zdrową dietę, ale też bez świrowania żadnego. Nie musi być to na sto procent, to jest moje zdanie oczywiście. Dlatego, żeby mieć też luz psychiczny, nie dołować się, że wszystko nie mogę jeść. Jest okres imprezy czy coś takiego, to możemy sobie odbiec od tych jakby restrykcji, tak? Taki zrobić sobie chwilę, przystanek, odpoczynek, zjeść jakieś ciasto, jakiegoś loda. Ale na co dzień odżywiajmy się zdrowo, dbajmy o swoje ciało. Jeżeli ktoś szanuje swoje ciało, to odżywia się zdrowo. Nie pali papierosów, nie nadużywa alkoholu. Alkohol od czasu do czasu, raz na miesiąc lub rzadziej tam wypije. Ja nawet raz na miesiąc nie wypiję. No chociaż może wypiję, bo staram się nawet po meczu nie pić piwa z alkoholem, ale czasem jak nie wezmę swojego piwa bezalkoholowego, to wypiję sobie po meczu tam piwko z alkoholem, jakie jest dostępne, nie? No i co? Jak macie pytania, to też zostawcie w komentarzu. Mam nadzieję, że subskrybujecie kanał. Jeżeli nie, to zostawcie tą subskrypcję, zostawcie kciuka do góry lub też na dół, jeżeli się podobało. Wbijajcie do opisu, przeczytajcie, prześledźcie sobie opis. Zapraszam Was na stronę Patronite. Patronite możecie zostać autorami, jakby takimi motywatorami mnie do działania, wspierając mnie w jakiś sposób tam finansowo. I dziękując też za tą pracę, co wykonuję, za ten czas, co poświęcam, bo jak się ostatnio mnie jeden kolega zapytał, czy ja zarabiam coś na tym YouTubie, no to ja mówię nie. I tak widziałem, że on tak stanął, trochę go zamurowałem, pewnie myślał, no to chłopie, po co ty to robisz? Trochę czasu na to poświęcasz, nie? No ale to ja to robię, bo to jest moje hobby, to lubię, wolę to robić, innym pomagać, być może komuś pomagam w zmienieniu stylu życia, ogarnięciu diety, zmienieniu sylwetki, a nie robię żadnych innych głupot, być może one by były gorsze dla mojej sylwetki, dla mojego ciała, a tak jak sobie nagram jakiś film, jakieś tam informacje poczytam i później Wam nagram film, przekażę Wam te informacje, moje zdanie wyrażę, to być może jest to dla mojego ciała nawet wartościowsze. Nieraz mam też doła, bo nie idzie taki rozwój tego kanału na YouTube, jak powinien być, dlatego proszę Was o udostępnienie tego filmu. Ok, ja kończę, zostawcie jakiś komentarz pod tym filmem, zobaczcie do opisu i do następnego. Szczęścia, zdrowia życzę, pozdrowionka.